Cześć kochani, kilka dni temu wydałem singiel pod tytułem Christiane, opowiadający o bohaterce z książki My dzieci z dworca Zoo, filmu oraz y, serialu. Y, Bardzo bym chciał, żebyście posłuchali y, tego singla razem ze mną i może kogoś zainteresuje ten temat, więc y, słuchajcie.
Oglądasz sama tamten film. Nie został nikt, by zagrać w nim. Chcę być nieśmiertelny, jak ten nieśmiertelny. Chcę usłyszeć sąd, który niesie tam. Chcę latać wysoko, ponad magii dotyk, unosić się tam, żeby nie być tu. A mnie, gdy zgubię, tłoczy mnie, zobaczy ktoś i da, i da mi czego chcę. Da mi to, czego tak chcę.
Singiel Christiane dostępny we wszystkich serwisach streamingowych. Słuchajcie i dawajcie mi znać, co sądzicie. Buziaki.